Siema, siema, witam w nowym odcinku z CSGO Skinsa na moim kanale. Następnie chciałbym przypomnieć o tym, że macie łącznie do wygrania dwie koski, jedne rękawiczki, wpłacając moim kodem minimum 18 zł macie szansę na wszystkie te trzy skinki. Ostatnią Gut Knife'a Dopplera wygrał Łysy, także gratulacje dla niego. Jest to dla tych, co wspierają mój kod, po prostu dla tych, co wpłacają z moim kodem taki dodatek, taki prezent ode mnie za to, że wy mnie wspieracie, to ja was też chcę coś dać od siebie po prostu. No i czym więcej wpłacacie, to macie większą szansę na wygraną, a żeby wpłacić, trzeba kliknąć tutaj plusik, wpisać kodzik GRABIDAL18, daje wam 10% więcej do wpłaty oraz 2,10 na sam start. Jest wiele metod płatności, czy to Blik, czy PaySafeCard, czy skinki, a jak wypłacacie skinki, przychodzą do was bardzo szybko, dosłownie w minutkę. Oprócz tego wpłacając teraz na przykład, nie wiem, 45 zł, otrzymujecie 2142 punkty eventowe, więc myślę, że całkiem spoko, bo punkciki eventowe możecie sobie korzystać tutaj w evencie, ale zaraz do tego przejdziemy, bo jeszcze macie daily case'ika co 24 godziny, możecie sobie go otworzyć za darmo, więc też całkiem spoko, bo za free rzeczy są po prostu spoko. No i na samym dole jeszcze macie darmowe skrzyneczki za wbicie na social media, więc też spoko. A w evencie, punkt tam, gdzie możecie punkty eventowe wykorzystać, macie Króla Wzgórza, w Król Wzgórza wpłacając punkty eventowe za dane miejsce, które zajmiecie, otrzymujecie skinka. Przykładowo za pierwsze miejsce jest AWP Hydra za ponad 10 koła. No jest to wiele kos, wiele rękawiczek, wiele skinów, więc naprawdę spoko. Tutaj sobie możemy strzelić skinka, to lecą skinki od 10 groszy do nawet 10 zł. Ale czy nam coś poleci? No niestety nie. No tu po lewo by nam poleciało. Tutaj sobie klasycznie wrzucamy 100 koła. I jak jest powyżej stówki, jest super, a jest powyżej 200, więc naprawdę super, naprawdę super dzisiaj oddało. No i idziemy sobie dzisiaj do skrzynki takiej jak Royal, bo dziś postanowiłem, że będę ją otwierał dotąd, aż nie trafię czegoś z tych czterech skinów. Po prostu chcę trafić coś wybitnego. I będę ją otwierał na zwykłym trybie i zobaczymy, jak to wyjdzie, bo zawsze otwieram na trybie Jester, gdzie są wszystkie, no wszystko równe szanse. Zobaczymy, czy na takim małym procencie mamy szansę coś trafić. No i co, lecimy sobie, lecimy sobie, zobaczymy, jak to wyjdzie. No to póki nam się oczywiście budżet nie skończy, bo też jest taka opcja, że w końcu nam się budżet skończy, ale mam nadzieję, że jednak nam coś wpadnie, albo Lorka, albo Howl, albo Gold Arabeska, albo AWP Meduza. No póki co chyba nie oddaje źle, ale no nie wiem w sumie, no jakiś tam minus mamy raczej, ale nie oddaje tak tragicznie. Ale no my liczymy na tą górną półkę. Dawno tak nie otwierałem skrzyneczek, bo zawsze robimy sobie bitewkę i to w większości na trybie właśnie Jester. A dzisiaj sobie tak pootwieramy, bo tak będziemy mieli najwięcej prób, żeby trafić coś. Ale zobaczymy, czy to jest w ogóle realne. Znaczy realne jest na pewno, ale jak długo nam to zajmie, to nie wiem. No będę po prostu klikał i liczył, że w końcu nam wpadnie. Taki jest cel, taki jest cel, ale czy się uda? No nie wiem, nie wiem. To się okaże, to się okaże. No mam nadzieję, że się uda. Mam nadzieję, że się uda. Omegi, okej, ale to nam dużo nie daje. No ogólnie jesteśmy już w plecy trochę. Ale no my tu liczymy na top drop. No on nam zwróci wszystko tak naprawdę. Znaczy zależy też, co trafimy, bo jak trafimy Meduzę czy Gold Arabeskę, to nam nie zwróci aż tak. Ale Howl czy Dragon Lorka, no Tylko musi nam polecieć. Tu fajnie sypło, ale no my chcemy górną półkę. My chcemy górną półkę. Ej, tak szczerze, czuję, że to może być ciężkie bardzo trafić coś na tak małym procencie, bo to nawet nie jest, wiecie, to nie jest, że 1%, tylko to jest no 0,003 na Dragon Lorkę, więc no może być ciężko. Może być naprawdę ciężko. Zaraz sobie najwyżej przyjdziemy do innej skrzynki. Czekajcie, w jakiej skrzynce jeszcze mamy taki low procent na coś fajnego? W jakiej skrzynce mamy taki low procent na, wiecie, na jakąś Dragon Lorkę? W tym? No w tym mamy. Ale tu jest... Kurczę. No nie no, wolę chyba to, bo tu jest więcej tych skinów dobrych. Tutaj mamy i meduskę, no... Tu będzie lepiej, tu będzie lepiej. Trzeba cisnąć tego royalka. Ale no ciężko to widzę póki co, tak szczerze. Ciężko to widzę. Ogólnie tak jak teraz otwieramy, to możecie w międzyczasie łapeczkę w górę zostawić i napisać pomysły na kolejne odcinki, jeśli macie jakieś, bo no, ja się tym zasugeruję, jak ktoś coś fajnego napisze. I nagram, jak chcecie jakiś test, jakąś bitwę konkretną, no dla mnie luz, nie? Tylko musicie mi napisać, co byście chcieli. A ja bym chciał na przykład coś z górnej półki w tej skrzynce. Czy mógłbym to dostać? Czy mógłbym to dostać? Naprawdę bym się nie obraził. Cokolwiek z tych czterech skinów u góry. Byłbym wdzięczny, ale no nie widzę tego. Tak szczerze, to nawet nie ma gdzieś blisko, tak jak tak patrzę. To nawet gdzieś tu nie przelatuje obok. Otwieramy to i tak na speed modzie, żeby nie czekać tyle, bo to by trwało w ogóle wieczność. Ale no nie no. Ciężko widzowie, ciężko. Na takim low procencie ciężko. Wiem, że na pewno ktoś trafia, bo nawet mój widz raz trafił Knighta na 0004 chyba. Z tej skrzynki Steampunk czy jakoś tak. Ale no ja nie mam takiego farta. Ale to lepiej, że wy macie farta aż takiego, a nie ja. Bo wam życzę jak najlepszych skinków, jak wpłacacie z moim kodem, bo mój kodzik jest najlepszy. No nie no, dobra, no raczej zaraz będzie trzeba się poddać, bo ten odcinek nie może też mieć 20 minut, a no nie widać końca, tak szczerze. Ciężko, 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 mega ciężko. Wiecie, to jest tak mały procent, że może być problem. Dobra, wiecie co? Ja sobie sprzedam tylko tutaj jednego butterfly'a, albo nawet... No dobra, jednego. I zrobimy inaczej. Zrobimy inaczej, zrobimy inaczej. Damy sobie na koniec jeszcze bitwę, zrobimy dłuższy odcinek. Aj, to musimy jeszcze jednego sprzedać. No dobra. Będzie dłuższy odcinek, niech będzie.
I mam nadzieję, że chociaż tak nam coś wyleci. Pyk. Pyk. No i lecimy, lecimy, lecimy. No odcinek myślę, że dzisiaj pod 10 minut podbije. Oj, zbugowało się, także odświeżę. Bo czasami tak jest, jak wam coś z netem się dzieje. No i dobra, daliśmy 5 skrzynek na normalnym trybie, na którym przed chwilą otwieraliśmy, 5 skrzynek na tym trybie ulepszonym i 5 skrzynek na trybie Jester. No w tym trybie Jester już musi coś polecieć, no. Ja ogólnie ze skrzynką Royal nie przepadam, tak szczerze, w tym trybie Jester, bo no rzadko coś daje. W tym trybie normalnym jeszcze jest spoko, bo no tak teraz otwieraliśmy, potrafiła coś sypnąć, ale też trzeba z umiarem otwierać. No ale zobaczymy, czy tutaj nam się chociaż poszczęści w tej bitwie. Póki co się nie poszczęści z tego, co widzę. A teraz mamy ten lepszy tryb, ulepszony. No go najbardziej chyba pomijam, bo no jak wyszedł, to był spoko, ale potem wszedł tryb Jester i no jakby tryb Jester góruje, no tak szczerze. Ale zobaczymy, może mnie zaskoczy, może mnie zaskoczy. No póki co to nic ciekawego w tej bitwie nie ma. Tak szczerze, nic nawet ciekawego nie poleciało. Ostatnio ta skrzynka na tym ulepszeniu. Dalej nic. No i tryb Jester został. Najważniejszy. Czy tutaj coś się wydarzy? Jakiś cud? Karambicik, okej. Zadyszkę. No to już z tej górnej półki, ale to jeszcze nie z tych skinów, które chciałem. No jeszcze trzy skrzynki, bo ta dała syf totalny. Oj, Howl był u góry, no ten Howl byłby super. Dwie skrzynki. Tutaj nic i ostatnia skrzynka. Daj mi coś, proszę, na zakończenie odcinka, boom. No niestety nie, no niestety nie. Dobra, to wiecie co, jeszcze sobie otworzę normalnie na trybie Jester. Ja nie odpuszczę tak łatwo, ja nie odpuszczę tak łatwo. Także tryb Jester, pyk, 18 koła. I daj mi coś. Dziękuję serdecznie. M44 Howl, może i nie na low procencie, ale przynajmniej kończymy to Howlem, kończymy to w sumie. No lekko się odkuliśmy, ale jest minus. Ale mam nadzieję, że w dzisiejszym odcinku pójdzie lepiej, że wam pójdzie lepiej i że wygracie. Pamiętajcie, że macie dwie kosy do wygrania z moim kodem i rękawiczki. Wszystkie linki w opisie, łapka w górę, subik z dzwonkiem, kodzik GRABIDAL18. Widzimy się oczywiście jutro, trzymajcie się, elo.